Jak rok długi w pogodę i słotę ciągną na myszą wieżę turyści. Jej sława jest nieprzemijająca. Opromieniona legendą o dobrym Piaście i okrutnym Popielu, znana jest każdemu od dzieciństwa. To właśnie tutaj Popiel, według zapisu kronikarzy, otruł swoich stryjów. Lecz zbrodnia popełniona na stryjach nie pozostała bez pomsty, albowiem skutkiem gnicia zwłok, które kazał pozostawić bez pogrzebania, rozmnożyła się niezwykła liczba myszy i one naszły wspomnianego Popiela, także ani ogniem, ani mieczem nie można było powstrzymać ich od ścigania go. Wreszcie pożarty przez te potwory, marnie ostatni dzień zakończył. Konfrontacja z rzeczywistością nie przedstawia się bynajmniej tak baśniowo-romantycznie, za to jest solidnie podbudowana wiedzą archeologa i historyka. Przewodnik P T T K Maria Kaczorowicz, opowiadając o Kruszwicy, opiera się raczej na ich zdaniu.
Na podstawie prac wykopaliskowych dowiadujemy się, że w czasach średniowiecznych na dzisiejszym półwyspie, a dawnej wyspie, od strony południowej znajdował się gród feudalny. Za grodem feudalnym w kierunku północnym był, było podgrodzie z katedrą Świętego Wita. Za pierwszym podgrodziem znajdowało się drugie podgrodzie rzemieślnicze, słynne z hut szkła istniejących już w drugiej połowie jedenastego wieku. Na terenach dawnej wyspy, a dzisiejszego półwyspu w czternastym wieku król Kazimierz Wielki buduje zamek przeznaczony dla wysokiego ówczesnego urzędnika administracji państwowej, dla kasztelana. Zamek ten istniał aż do siedemnastego wieku i został zniszczony w czasie wycofywania się wojsk szwedzkich.
Z całą pewnością jednym z największych ośrodków Polski piastowskiej była Kruszwica. O jej dawnej świetności świadczą zabytki architektury. Na brzegu jeziora Gopło została wzniesiona w pierwszej połowie dwunastego wieku kolegiata, cenny zabytek architektury romańskiej w Polsce. Kościół jest zamknięty od strony wschodniej harmonijnym zespołem pięciu absyd. Dekoracyjne portale ożywiają surowe wnętrze kościoła.
Zabytkowa chrzcielnica z dwunastego wieku. Wieloletnie prace konserwatorskie przywracają kolegiacie jej pierwotny wygląd, zniekształcony przez restaurację za czasów pruskich i hitlerowską dewastację. Bunt Kruszwiczan przeciwko Władysławowi Hermanowi w jedenastym wieku zakończył się dla miasta tragicznie. Wiele zaś rozlano tam ludzkiej krwi. Masa trupów wpadała do przyległego grodowi jeziora, napisał w swojej kronice Gall Anonim. Jeszcze w osiemnastym wieku Kruszwica liczyła zaledwie pięćdziesięciu siedmiu mieszkańców. Dziś w Kruszwicy mieszka sześć i pół tysiąca ludzi. Turystów natomiast przewija się sto tysięcy rocznie. Wycieczkowiczów jednodniowych, gdyż miasto nie posiada hotelu ani domu turysty. Właściwie po co? I tak, niektórzy powiadają, każdy śpieszy popatrzeć tylko na Mysią Wieżę i Gopło. Wiejskie wozy świadczą o rolniczym charakterze okolicy. Sławny czarnoziem kujawski, a gdzie są konie, tam i kowale. Mistrz ślusarski Teodor Wesołowski nigdy nie trudnił się podkuwaniem koni. Jego hobby to metaloplastyka. Specjalizuje się w rękodziełach, których wzory podpatrzył u dawnych mistrzów. Trafia w ten sposób jak w dziesiątkę w gusta nabywców. Splendor spływa także na miasto, gdyż wiele artystycznych wyrobów rzemieślniczych mistrza Wesołowskiego opartych jest na miejscowych motywach. Ten liść to przecież element herbu Kruszwicy, przedstawiający rozkwitające drzewo gruszy. Największym powodzeniem cieszy się oczywiście stylizowana sylwetka Mysiej Wieży. Jeszcze bardziej związana z regionem Kruszwicy jest twórczość malarska Edy Lewańskiej. To już nie hobby, to prawdziwa pasja życia. Nadgoplańskie pejzaże maluje od dzieciństwa, od chwili, gdy po raz pierwszy ujrzała jezioro, które zafascynowała ją na zawsze. I odtwarza jego urok w niezliczonych rysunkach i akwarelach. Gopło pokryte jest jeszcze gdzieniegdzie cienkim lodem.
Wróćmy zatem do miasta, gdzie w cieniu Mysiej Wieży, wśród zabytków i wykopalisk, powstał poważny i nowoczesny przemysł. Powiadają, że nie ma rodziny w Kruszwicy, w której nie pracowałby ktoś w tej cukrowni. Rozbudowana i zmodernizowana po wojnie, należy do największych w kraju. trzysta kilometrów torów kolejki wąskotorowej, tysiąc sto wagonów, trzydzieści parowozów. To także należy do cukrowni. Nie widać tylko ludzi w mundurach kolejarskich. Kampania już się dawno skończyła. Praca w tej hali ruszy dopiero w listopadzie. Wystudzone warniki czekają na swoje dni. W tej gigantycznej cukiernicy mieści się dziesięć tysięcy ton słodkiego towaru. Z tego siedemdziesiąt procent przeznaczono na eksport. Żaden ciężarowiec nie podniesie na treningu tyle ton, ile ci robotnicy. Pięćdziesięcio, a nawet stukilowe worki to dla nich bagatela. Kujawskie zakłady przemysłu tłuszczowego imponują ogromem i nowoczesną sylwetką górującą nad miastem. A właściwie to nie wiadomo, gdzie się kończy teren cukrowni, a zaczyna kombinat przetwórstwa tłuszczów roślinnych. Tak są blisko koło siebie położone. To tutaj właśnie produkuje się margarynę i to największą ilość w kraju. Reklamowy slogan „margaryna lepsza niż masło” nie wzbudza już uśmiechów ironii. Przestał być sloganem, staje się dewizą. Może to także zasługa nadgoplańskiego grodu. Kujawska Wytwórnia Win jest najstarszą winiarnią win owocowych w Polsce. Została założona w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przez Henryka Makowskiego, pioniera winiarstwa krajowego. Smakosze miodów pitnych jeszcze do dziś z rozrzewnieniem wspominają to nazwisko, choć pod względem jakości kruszwickie wina w dalszym ciągu odznaczają się wysoką marką.
Produkcja roczna wynosi ponad trzy miliony litrów, a więc kilka razy więcej niż przed wojną. Asortyment win szeroki. Czerwone i białe, wytrawne, półwytrawne, półsłodkie, słodkie, wermut owocowy i gronowy. Najbardziej znane kachor, kujawskie, vinum bonum, no i oczywiście miód pitny Piast. Kobylniki to niemal przedmieście Kruszwicy. W tym pałacu odbywają się różne kursy dla pracowników państwowych gospodarstw rolnych. Rozległy park przylega do Gopła, zresztą wszędzie tu blisko do Kujawskiego Morza. P G R Kobylniki to wzorowy ośrodek kultury rolnej, znany również poza granicami województwa bydgoskiego. Specjalizuje się w hodowli bydła. W tej oborze znajduje się trzysta osiemdziesiąt krów. Kandydaci na oborowych mają gdzie odbywać zajęcia praktyczne. Mleko płynie przez szklane rurki prosto do zbiorników zlewni. Kto wie, czy w przyszłości specjalnymi przewodami mlecznymi nie powędruje do kruszwickich zakładów tłuszczowych. W teorii jest to nawet możliwe. Dyrektor inżynier Tadeusz Komorowski często sam dogląda udoju. Za chwilę pełne cysterny odjadą do mleczarni. Od granicy do granicy chodzi stary Piast z Kruszwicy. Chodzi polem jednym, drugim, oboruje ziemię pługiem. Wspomnienie z lektury szkolnej i jakże inna rzeczywistość. Sławsko Wielkie, wieś, gdy, gdzie jeszcze tylko od wielkiego dzwonu nosi się po kujawsku, wyciąga z kufrów przesypane naftaliną bogato haftowane kaftaniki, fartuszki, czepce.
Dziś w szkole próba barwnego widowiska historycznego. Są i legendarne postacie Piasta, Rzepichy i młodego Ziemowita, który, wzrastając w lata i siły, rósł w poczciwości do tego stopnia, że król królów i książę książąt zgodnie go księciem Polski ustanowił, a Popiela z potomstwem doszczętnie wytracił z królestwa. Scena pod Strzyżyn celebrowana jest z namaszczeniem. Będzie dużo uciechy na przedstawieniu zorganizowanym przez Sławskie Koło Gospodyń Wiejskich. A to przewodnicząca koła, wielka miłośniczka folkloru kujawskiego pani Maria Patyk, nauczycielka miejscowej szkoły, inicjatorka wielu akcji kulturalnych na wsi.
Już na wietrze się migota, od rumianków cała złota. Piękne chaty i stodoły, niebo jasne, lud wesoły. A gdy urżną kujawiaka, to aż dusza w człeku skaka. Brzmią skrzypeczki, mruczą basy, idzie echo hen za lasy, idzie echo starej sławy, nie ma ziemi nad Kujawy.
Już tylko nad Gopłem można usłyszeć takie kujawiaki w oryginalnym wykonaniu. I tylko jezioro niewiele się zmieniło od czasów, gdy Kruszwica była metropolią pierwszych Piastów.